I mamy 23 wrzesień 2012. 7 daje liczbę stworzenia, twórczości. 7 to także siódmy dzień i dzień, w którym to, co zrobimy, budujemy już na całe życie. To dzień twórczości, to dzień emanacji tego, co najważniejsze. Dlatego też weź, stwórz pamiętnik czy notatnik i zapisuj i narysuj właściwie w nim cały dzień, od momentu, kiedy wstałeś, do momentu, kiedy położysz się. Zapisuj wszystkie wydarzenia, które są ważne, które są budujące, nie marzenia, tylko budujące, po to, żebyś potem mógł rozstrzygnąć, jak będzie wyglądał następne dni. Po to, żebyś zbudował oś czasu i na tej osi ustalił to, co jest ważne dla danego dnia. Na osi czasu możesz wtedy efektywne momenty rozdzielić od tych, których przepadł czas. I wtedy możesz zrobić analizę dokładną. Tą analizę możesz tak przetransformować, że wykorzystasz czas doskonale. I o to dzisiaj chodzi. To 7, to czas Saturna również. Czas, który jest nieubłagany, odchodzi. Więc jeżeli wykorzystasz półgodzinne odcinki i one są efektywne i zastanowisz się, będziesz potem umiał wykorzystywać czas w odpowiedni sposób. I zapraszam na dalszy ciąg o astrologii tej duchowej, ale nie tylko. Dziękuję.